Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wpaść na naszego Discorda, żeby popisać i być na bieżąco. Link w opisie. Od jakiegoś czasu pracuję w drobnej, podmiejskiej aptece. Nie jest to może zawód, o jakim moja mama marzyła dla synka po biochemię, ale w gąszczu spierdolenia moich znajomych gotujących metę na kuchenkach turystycznych ujdzie. Sama praca nie jest ciekawa. Ot, wciskasz starym babom eutanazol, a jakimś grubasom z zatwardzeniem inny sraluton. Ciekawie robi się, gdy do zakładu wchodzi jakaś piwniczka. Widać takiego od wejścia, brudne ciuchy, unika wszystkich wzrokiem, a na mordzie różowo-biała kora brzozy. Podchodzi zwykle do kasy i prosi o jakieś gówna, których jego stara potrzebuje, a po które w ramach wyzwania wysłała swoją kochaną spierdolinkę. I tu wkraczam ja. Z uśmiechem i pełnym luzem obsługuję go, rzucając przelotnie jakimś wykopowym żarcikiem. Zwykle po kilku minutach rozmowy zgadza się. Minutach, bo w aptece nikomu się nie śpieszy obsługiwać tych staruchów, których tylko kilka tabletek dzieli od trumny. Zdobywam jego sympatię. Wtedy też nachylam się przez okienko i mówię do niego. Weź ten numer i zadzwoń do mnie po siedemnastej czterdzieści trzy. Nie wcześniej. I to pudełko prezerwatyw. On stoi zmieszany, ale perspektywa użycia kapturków sprawia, że bierze te wszystkie smakołyki dla swojej matki, mój pakiet i wychodzi. Jak tak czasem na nich wszystkich patrzę, to myślę sobie, że na tych pudełkach powinni dodawać taki jebitny napis. W razie cudu użyć. Po pracy, zgodnie z planem, delikwent dzwoni do mnie. Nieśmiałym głosem pytając, co to za sprawa. Ja odpowiadam mu, że mam siorkę. Z twarzy w porywach sześć na dziesięć, ale ma bardzo dobre serduszko i ciężko jej znaleźć sobie kogoś, bo sebiki z licbazy to by tylko poruchali i rzucili w kąt. I tu wkracza on. Chłopak, który pomaga swojej mamie z zakupami w aptece. Na pewno musi być dobry i uczynny i że na pewno będą do siebie pasować. Wykopek nie od razu, ale zgadza się na randkę z moją siostrą, a ja podaję mu namiary spotkania. Po zakończeniu rozmowy wybieram numer do mojego starego znajomego, który kończył liceum zawodowe o profilu garbarskim. Wypowiadam tylko jedno słowo. Kolejna. On wie, co to znaczy. Kolejna para rękawiczek, kolejna para kozaków, kolejna damska torebka. A wszystko to ze skóry biednego Anonka. Siadam wtedy w swoim fotelu, nalewam sobie szklankę koniaku wodą, rocznik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy i sączę nektar bogów, wpatrując się przy tym w plakat wyborczy Rafała Trzaskowskiego, zajmujący całą ścianę mojego mieszkania, a w tle rozbrzmiewa puszczona od tyłu piosenka Krzysztofa Krawczyka Ojda, Ojda, którego słowa układają się w zgrabne pytanie: ruchasz psa jak sra? Po tym wszystkim kładę się spać, bo w aptece zawsze muszę być wypoczęty i pełen sił. W końcu kto wie, może i ciebie spotkam przy wąskim okienku lady.
Nazywam się Kondomiarz. Jestem jednym z ocalałych członków załogi greckiego tankowca Lotus. A to była moja historia. Czytał Paściarz. Wydaje mi się, że dobrym pomysłem było czytanie tego o pierwszej w nocy. A wy co myślicie?